Stan zdrowia papieża Franciszka uległ poprawie, ale nadal jest określany jako złożony. Dodam, że Ojciec Święty przebywa w poliklinice Gemelli już od piętnastu dni, co jest jego najdłuższym pobytem w szpitalu w czasie pontyfikatu. Watykan podkreśla, że papież miał spokojną noc i odpoczywa, a jego stan nie jest już krytyczny. Leczenie obejmuje tlenoterapię wysokoprzepływową, którą stosuje się zamiennie z maseczką tlenową, co oznacza, że oddycha samodzielnie, ale nadal wymaga wspomagania. Dodatkowo przechodzi fizjoterapię oddechową, która ma pomóc w regeneracji płuc po ciężkim zapaleniu. Wciąż nie wiadomo, kiedy opuści szpital. Włoski dziennik sugeruje, że Watykan przygotowuje się na jego dłuższą rekonwalescencję, co może oznaczać ograniczenie jego aktywności także po powrocie do Watykanu. W związku z tym pojawiają się spekulacje dotyczące przyszłości jego pontyfikatu, zwłaszcza że Watykan zapowiedział konsystorz i w Rzymie przebywa wielu kardynałów.